W tym filmie sprawdziłem ekonomię na box P P rapy kropka p l. Czy kopanie jest opłacalne? Oglądajcie do końca, żeby sami się przekonać. Zrobiłem też parę killi, więc odcinek wyszedł naprawdę fajnie. Dzisiaj losujemy dwieście milionów. Jeżeli chcesz wygrać, zostaw łapkę, suba, napisz swój nick w komentarzu. Miłego oglądania.
Ale jeszcze widzowie, przed samym filmem chciałbym was zaprosić na mój serwer, który startuje już drugiego tego o godzinie osiemnastej. Z trybem boxpvp. Jest to pierwsza edycja, jak na razie spawnik prezentuje się w taki oto sposób. Jest tu masakrycznie dużo setów o różnych nazwach i wiele więcej. Rozgrywka naprawdę będzie mocna, więc mam nadzieję, że widzimy się na starcie. Więcej informacji dostaniecie na dniach. Wpadajcie na Discorda, końcie, który jest w opisie. No i co? Mam nadzieję, że się widzimy. Siemanko.
W dzisiejszym odcinku, widzowie, przyszedł wielki czas, by sprawdzić ekonomię na serwerze, jak to w ogóle dropi i czy jest warto kopać na serwerze oczywiście, żeby zdobyć sobie jakieś lepsze itemy. Kupiłem sobie też banie właśnie dwadzieścia jeden, więc wydaje mi się, że już ten set wygląda nieco, nieco lepiej, chociaż mamy też dół seta dziewiętnaście, co jakoś, no wiadomo, za najlepsze nie jest, ale tym się nie przejmujemy, no bo oczywiście kupimy sobie zaraz lepsze. Mamy nożyce dwadzieścia cztery, takie jak pamiętacie z poprzedniego odcinka. Udało mi się je jeszcze na trochę pożyczyć. Lecimy w sumie się pobić, tylko dokupię sobie jeszcze koksy, bo bez tego totalnie nam się... Patyk kosztuje pięćdziesiąt chyba milionów. To jest chyba w dobrej cenie, o ile się nie mylę. Jeżeli chodzi za patyk, no to pięćdziesiąt milionów może być naprawdę, naprawdę spoko, spoko ceną, chociaż też nie, nie znam się totalnie na tej ekonomii i właśnie przyszedł odcinek ten, w którym będziemy to sprawdzać, czyli dzisiaj. Będziemy też na pewno strefę bez elytr, jest też godzina wczesna, jeżeli o to chodzi, bo jest godzina właśnie dwunasta, jak to nagrywam i kurde, jest też weekend, więc tym bardziej jest dużo osób. Na pewno wyłączymy sobie ustawienia tutaj właśnie na automatyczne przerabianie monet, w sensie automatyczne przerabianie monet, no to sobie włączymy. Niech ten generator się po prostu tutaj zrespi i będzie naprawdę spoko. Choć została minuta, no to przetestujemy inną wełnę. Wydaje mi się, że ekonomia może być spoko. Też została dodana darmowa ranga z tego co widzę. Właśnie M V I P na trzy dni, czyli takie coś jak było właśnie na poprzedniej edycji, że też dawali czasami darmowe rangi, co jest spoko w sumie, bo jednak darmowa ranga, no jak ktoś nie chce wydawać, no to jest git. Lecimy tutaj, bo tutaj pamiętam, że też była jakaś wełna. Jakiś ziomek kurde se zginął, ale widzę, że ktoś już chyba za mną leciał, nieciekawa sprawa. Mam nadzieję, że ta niebieska wełna się zrespiła, no bo jeśli tak, no to po prostu sobie ją, mam nadzieję, że całą skopiemy. Ciekawe ile w ogóle leci nam z jednego bloku, bo te nożyce dwadzieścia cztery no jednak robią kurde robotę i naprawdę, naprawdę dużo z nich może się wykopać, tylko tu jakiś gracz mi od razu przyszedł kurde kopać. Mam nadzieję, że on sobie stąd po prostu pójdzie i skopiemy to, skopiemy, zobaczymy jak to dropi. Oczywiście też się dzisiaj pobijemy. W tamtym filmie udało mi się zrobić trzy kile. Statystyki są jak na razie dobre. Nie resetowałem właśnie rankingu wtedy, statystyk bardziej. No i mam jakby z tamtego update'u, ale jestem ciekaw ile będziemy kurde dropić tego, tylko żeby ten gracz nie niszczył nam. Kurde, ja mam automatyczne sprzedawanie włączone. Nie no dobra, ja jestem niezły, nie? Muszę to sobie włączyć, żeby mi po prostu... Dobra, ej, ja jestem jakiś dziwny, czy co chodzi?
Automatyczne przerabianie na monety. O dobra, no i teraz to działa. Mamy tak cztery, dwie właśnie tych marsjańskich pyłów, więc całkiem spoko, jeżeli o to chodzi, ale ciekawe, ile wykopiemy tak z całej wełny. Ile to sprzedamy właśnie z niebieskiej. No licząc, że jeszcze tam wykopaliśmy chyba niecałe dwieście tysięcy, no to też to podliczymy. Da się w ogóle znać, czy wykopiecie na serwerze, czy bardziej zabijacie, czy w ogóle. Ej dobra, bo mnie tutaj ziomek zaczął bić, kurde, i musiałem lekko odlecieć. Może z nim się cokolwiek pobiłem, tylko on może mieć jakiś dobry miecz, chociaż nie, no dobra, on ma tragiczne itemy. To było takie hity, jeszcze też zapomniałem, że ja mam tutaj totalnie perki wszystkie zrobione na właśnie czwarty poziom, więc tym bardziej, no tym graczem będziemy naprawdę dużo, dużo bić. Nie no, ten ziomek jest do zabicia, stał mu tak mało H P, że on jest na luzie do jakby zabicia, kurde, mam nadzieję, że to się po prostu uda. Jak to jeszcze raz poleci, to biorę go w kobłęby i raczej powinien sobie wtedy zginąć. trzy H P mu zostały, co jest? Dobra, ten ziomek na pewno będzie zabity, no nie ma opcji, ja go tu nie zabiję. Niech jeszcze raz podleci i go po prostu kasuje. Dobra, cała wełna skopana i udało się, widzowie, kurde, wykopać w sumie, sam jestem ciekaw, zaraz to oczywiście sprzedamy, ile wykopaliśmy. Sprzedajemy teraz to wszystko, uwaga, mamy milion osiemset, dwa miliony dwieście chyba wykopaliśmy z tej jednej wełny, więc to jest z tej właśnie takiej niebieskiej wełny. Całkiem spoko, jeżeli o to chodzi, odłożę szybko nożyce, zobaczę, może ktoś będzie bez elytr na strefie, to oczywiście tego ziomeczka byśmy też tutaj zabili. Ej, dobra, jest tu, ale on ma seta dwadzieścia cztery. Się czuję trochę słabo, że ja mam seta dwadzieścia jeden, jak ja widzę ziomków w setach dwadzieścia cztery. Dobra, widzowie, było niebezpiecznie. Zlogałem specjalnie serwera, tam był ziomek i od razu pojawił się za mną jakiś inny. No i przez to, no, było blisko, żebym se zginął, ale na całe chyba szczęście tego ziomeczka, no było blisko, żeby go zabić. Kurde, oni mają takie szczęście, a przy tej strefie bez elity naprawdę bardzo dużo osób się bije, które mogą być łatwymi killami, ale no miecz dwadzieścia totalnie nic nie bije temu ziomkowi w secie dwadzieścia jeden, no kompletnie. Chociaż teraz na glowingu by sobie mógł zginąć, ale no jednak kurde nie wyjdzie. Ja też padłem właśnie do pajęczyn, ale na całe szczęście suwaczy, więc tego nie mam co się bać, że sobie tutaj zginę. Na tych ziomkach w setach dziewiętnaście trzeba się najbardziej skupić, bo to są najłatwiejsze po prostu kille na serwerze. No łatwiejszych nie ma, ale dostajemy sobie też hity po plecach, było blisko, bym se zginął. Całe szczęście nożyce mam odłożone do ekwipunku, więc jakby jak zginę, no to dużo nie stracę tak naprawdę. Pełne skopane i mam to odrobione w miarę. Ej dobra, tego ziomka, no kurde, jak tutaj łatwo kille można zrobić, a ja nie mogę nikogo tutaj dosłownie złapać. Totem upadł i zabijemy go, nie no, piętnaście H P mu zostało. No sobie prawie, muszę sobie też włączyć animację, jeżeli o to chodzi, by mieć te animacje widzenia, jak ktoś mnie hitał, bo jak tego nie mam włączono, to totalnie jest jakby słabo. Kompletnie nie widzę, czy czasami, czy czasami dostaję hity, czy nie. Kurde, jakie zostało jeszcze wełny dodane serwerze? Jest to jakby taka granatowa wełna, ale to jest chyba tyle. Ten ziomek naprawdę za mną tutaj przy-, nie, on naprawdę za mną tutaj przyszedł i on naprawdę mnie będzie gonił, tylko mi się wydaje. Dobra, myślałem, że ten ziomek mnie będzie gonił, ale odpuścił na całe szczęście. Tu widzę, że się bije z jakimś ziomeczkiem, ale no teraz mu uciekł. Dobra, pójdziemy dobrać fajerwerki, lecimy sprawdzić tą morską wełnę. Nie wiem, jak to się mówi. Nie wiem, to jest taki dziwny kolor tej wełny, ale coś między tym. Pójdziemy właśnie ją sprawdzić. W tych kanałach. Może oddać, może nie, może to jest jakaś lepsza. Widziałem, że też jest zielona, ale to na strefie z siłką dwa, gdzie kurde, to tam, tam nie da się jeszcze niestety wejść, a szkoda, bo ta strefa mogłaby w sumie być odpalona. Patrząc na to, że są jeszcze te sety dwadzieścia pięć, więc tym bardziej wydaje mi się, że ta strefa mogłaby oddać, jeżeli o to chodzi, i też by się tam łatwiej robiło kille. Pamiętam, na tamtej edycji ta strefa była moją ulubioną. Wchodziłeś na siłkę, ziomek tam był, miałeś jeszcze hak, kuszę, no ziomek był bezradny, tak. Szkoda, że tego jeszcze nie odpalone, mam nadzieję, że jak najszybciej będzie. Raczej jak nie na tym update'cie, no to na nowych setach już będzie. Dobra, lecimy. Chyba białej wełny czy coś takiego nie ma, tak jak było. Chyba została kompletnie usunięta, niestety, ale trzy minuty przynajmniej do zrespienia. Kurde, żeby tu żaden gracz nie podjechał zaraz i nam nie postawił jakiś, wiecie, pajęczyn czy coś, no bo może się to skończy, że sobie zginiemy. Z tej wełny jest zdecydowanie mniej, o ile się nie mylę. Jest chyba też nawet mniejszy generator. Kompletnie, kompletnie mamy trzy właśnie te szafirowe pyły, a wcześniej mieliśmy chyba około pięć, więc nie wiem, czy nawet milion będzie. No ta wełna kompletnie mnie oddała, no ale się też nie dziwię, jest o wiele słabsza niż właśnie ta wełna, która była w planecie. Szkoda, ale sprzedamy to od razu i ile będziemy mieli? Prawie dziewięćset tysięcy wykopaliśmy, więc w sumie spoko, jeżeli o to chodzi. Tej wełny chyba było zdecydowanie mniej, ale dobra, widzowie, musimy w tym odcinku jeszcze kogoś zabić, no bo ten odcinek no nie mógłby się po prostu skończyć bez killa jakiegoś. I tutaj na przykład ziomek se ginie, no nie, no trzy H P i on se nie ginie. Jak to jest w ogóle możliwe, że ja... Dobra, i kolejny totem upadł. Chore, ten ziomek ma pewnego deda, a on i tak nie ginie. O co? On jest w ogóle chyba na cheatach, bo mnie kurde bił plecami, albo mi się wydawało, ale dostawałem jakieś dziwne hity od pleców. Mega mnie to nie zapokoiło. Ja tak jak mówiłem, dajcie znać, czy wy kopiecie na serwerze, czy zabijacie tutaj, bo ja w sumie to sam jestem ciekaw. Grałem dawno na tych rapach, w sensie na tym update'cie kompletnie, tak jak mogliście usłyszeć w tamtym odcinku. Przydałoby się to jakoś zrobić. To jest set dwadzieścia cztery, ale ten ziomek kompletnie chyba nawet nie będzie do zabicia, jak mi się wydaje. No właśnie, jeszcze postawili nam pajęczyny z tymi setami dwadzieścia cztery, nie ma co się bić. Ale tu widzę, że jest ziomek, kurde, w bardzo słabym secie. Jakby on się z nami tutaj bił, on ma chyba nawet item osiemnaście, więc no też to byłby spoko kill. Dodałem trapy na serwerze, z tego co widzę, ale w tych trapach chyba niestety nikogo nie. Po prostu zmienimy sobie C H, może to będzie szczęśliwe i tutaj zrobimy jakiegoś killa, chociaż tu kurde, no każdy na tych elytrach biega, żeby tu, tu chyba... Żeby zabić tu gracza, trzeba naprawdę się postarać, <laughs> albo go znaleźć na po prostu strefie bez elytr, bo tam jak ziomka spotkasz, no to faktycznie masz jakieś prawdopodobieństwo zabicia go, ale tak, no to widzicie, no ziomek po prostu sobie, no, najprawdopodobniej ten ziomek złapał elytrę, a jednak nie. No i kurde, jeszcze mi uciekł przez te lagi. To jak właśnie się skończyło, że go nawet nie zabiliśmy. Szkoda, że tutaj ziomek nie chce wejść właśnie do nas. Fajnie by było, ale ten tekstur pack naprawdę jest właśnie miałem też na innym serwerze i tu jakiś ziomek kopie, jakby go kurde tutaj zabić, byłoby spoko. Czy on się da nam właśnie złapać, czy nie? No nie, no bo nam loga. Niestety, ale dobra, poczekam tutaj i ja też zlogam, zobaczymy. Chciałem właśnie się zalogować i przy pierwszym teleporcie był ziomek w secie dwadzieścia cztery za mną dosłownie, a teraz ziomek w secie siedem, który no sobie uciekł, nie, zabiłem, plus dwadzieścia trzy punkty.
Tak jak mówiłem, no killa tutaj było trzeba po prostu zrobić, no bo jakbyśmy nie zrobili killa, no ja bym się po prostu no z tym sam czuł źle, ale czy on coś miał ciekawego? No nic takiego sensownego. Można powiedzieć, że nie miał, miał seta siedem, no to kompletnie, kompletnie nic ciekawego, ale mam napierśnik dziewiętnaście, chyba to jest nawet mój, więc to sobie to po prostu sprzedamy, będziemy mieli z pięć milionów na naszym koncie. Wydaje mi się, że całkiem, całkiem spoko. A tu chyba ziomek nawet C dwadzieścia pięć rapuje, więc nawet nie ma chyba co do niego po prostu podbija. A to by widzowie było na tyle z dzisiejszego odcinka. Dzięki wielkie za oglądanie. Moim zdaniem średnio się opłaca kopać. Dajcie znać, co wy myślicie. Widzimy się w jutrzejszym odcinku o czternastej, no bo oczywiście robimy daily. A jeżeli ktoś ma teraz ferie, no to tym bardziej wpadajcie. Live'y też będą. Do następnego odcinka. Siemano, yo.